W Muzeum Miasta Pabianic w piątek piętnastego listopada o godzinie trzynastej nastąpi otwarcie wystawy zatytułowanej Cacka, Rózgi, Mazury, Sieradzkie wycinanki Kazimiery Balcerzak. To ekspozycja, na której można będzie zobaczyć bogactwo form wycinanki sieradzkiej i różne jej typy. Ich autorką jest Kazimiera Balcerzak, urodzona we wsi Męka, która później stała się dzielnicą Sieradza. Artystka od wielu lat fascynuje się twórczością ludową regionu sieradzkiego. Jak podkreśla, dzięki tej pasji może nie tylko kultywować zanikające powoli tradycje swojego regionu, ale wciąż zaskakiwać nowymi pomysłami. Ideą przewodnią jej działalności jest zachowanie pamięci o tym, co nieuchronnie przemija. Na otwarcie wystawy zaprasza też Fabryka Wełny. W sobotę szesnastego listopada odbędzie się wernisaż wystawy Ogólnopolskiego Pleneru Malarskiego Tarnów Jezierny dwa tysiące dziewiętnaście. W sierpniu tego roku plenery w Tarnowie Jeziernym odbyły się w bardzo urokliwym miejscu, Pałacyku Myśliwskim, miejscu z bardzo długą historią. Budowla położona nad samym jeziorem była doskonałą bazą dla grupy malarzy, którzy uczestniczyli w dwóch tygodniowych plenerach prowadzonych przez Joannę Trzcińską i Janusza Knorowskiego, wykładowców Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi i w Warszawie. W gronie tym były również kobiety z całej Polski, a wśród nich dwie pabiańczanki. Artyści stworzyli kilkadziesiąt obrazów różnego formatu i treści, które będzie można zobaczyć na wystawie w najbliższą sobotę. Wernisaż rozpocznie się o godzinie siedemnastej. Teraz coś dla miłośników teatru. Wszystko zostaje w rodzinie. To tytuł sztuki w wykonaniu grupy teatralnej DlaNiepoznaki działającej w placówce przy ulicy Kościuszki. Autorką scenariusza jest Dorota Olejnik, a reżyserem Jerzy Holwek. Premiera spektaklu w sobotę szesnastego listopada w Miejskim Ośrodku Kultury. Obsadę sztuki tworzą Katarzyna Jurek, Beata Stachura, Małgorzata Grzywacz, Tomasz Osieja, Adam Oklejak oraz Radosław Saładajczyk. Bilety na sztukę, która rozpocznie się o godzinie osiemnastej, dostępne są w sekretariacie M O K u. Na moment pozostajemy jeszcze w tej placówce. W Miejskim Ośrodku Kultury odbędzie się wyjątkowy wieczór kabaretowy. Jego bohaterem będzie Andrzej Poniedzielski, satyryk, humorysta, poeta i aktor, który w tym roku obchodzi sześćdziesiątą piątą rocznicę urodzin. Z tej okazji w placówce przy ulicy Kościuszki czternastego grudnia zaplanowano koncert jubileuszowy. Oprócz jubilata, mistrza mowy polskiej, ambasadora Polszczyzny dwa tysiące szesnaście, autora piosenek między innymi dla Grzegorza Turnaua, Edyty Geppert czy Dawida Podsiadło, wystąpią Andrzej Pawlukiewicz i Paweł Jabłoński. Inteligentna satyra, humor, piosenki i doskonała zabawa. To wszystko w programie wieczoru, który rozpocznie się o godzinie osiemnastej. Bilety do nabycia w biurze turystycznym Pakotur oraz na stronie kup bilecik kropka p l.
Miejski Ośrodek Kultury zaprasza również na program słowno-muzyczny zatytułowany Niech ją wiatr poniesie w wykonaniu senioralnej sekcji wokalnej M O K u.
Witam Państwa bardzo serdecznie po przerwie wakacyjnej. Jednocześnie chciałbym Państwa zaprosić na koncert zatytułowany Niech wiatr ją poniesie. Koncert oparty jest o pieśni z okresu Powstania Warszawskiego oraz o pieśni partyzanckie śpiewane przez różne oddziały, różne ugrupowania w okresie oczywiście drugiej wojny światowej. Teksty i muzyka śpiewanych pieśni zostały napisane, skomponowane przez uczestników tychże działań wojennych, czyli przez żołnierzy rozmaitych ugrupowań, partyzantów. Wybór tych pieśni został dokonany z największej funkcjonującej u nas w kraju antologii pieśni żołnierskiej, napisanej, złożonej przez Tadeusza Szewerę, poetę, dziennikarza i oczywiście członka ugrupowania Jędrusie w okresie drugiej wojny. Tadeusz Szewera y, mieszkał nieomalże całe życie i zmarł w dwa tysiące siódmym roku w Łodzi, gdzie znany był szerokim kręgom publiczności ze swoich występów, ze swoich artykułów, ze swojej znakomitej działalności. Wybrane te utwory usłyszy, usłyszą Państwo w wykonaniu sekcji senioralnej Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach, oczywiście w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka, piątek dwudziestego drugiego listopada, początek oczywiście o godzinie osiemnastej, wstęp naturalnie wolny. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
I kolejne zapowiedzi. Barwy Jesieni to tytuł przedstawienia w wykonaniu uczestników Centrum Seniora, na które placówka zaprasza w piątek piętnastego listopada o godzinie piętnastej.
Klub Podróżnika P T T K i Miejska Biblioteka Publiczna w piątek dwudziestego drugiego listopada organizują spotkanie z Dorotą Fibiger. Podróżniczka z Pabianic opowie o tegorocznej wyprawie do Afryki. Spotkanie zatytułowane Wąska kraina szerokiego uśmiechu Gambia rozpocznie się o godzinie osiemnastej trzydzieści w Galerii Ex Libris Miejskiej Biblioteki Publicznej. Wstęp wolny. Tego samego dnia, dwudziestego drugiego listopada, w Muzeum Miasta Pabianic odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Pabianickie Spotkania Dziejowe przygotowane przez Towarzystwo Miłośników Dziejów Pabianic. Tym razem będzie mowa o archeologii Pabianic i zabytkach znalezionych w centrum miasta. Spotkanie zatytułowane Tramwajem przez Pabianice poprowadzi Michał Beda. Początek o godzinie siedemnastej. Zaglądamy teraz do kina Tomi, w którym w piątek piętnastego listopada odbędą się dwie premiery. Jedna z nich to polska produkcja zatytułowana Proceder. To poruszająca historia rapera Tomasza Hady, chłopaka z blokowisk, z duszą poety i darem do wpadania w poważne kłopoty. Prawdziwy i szczery do bólu w swoich tekstach Hada ginie w niewyjaśnionych okolicznościach, zostawiając zszokowanych fanów i dziewczynę, którą kochał. Muzyka była całym jego życiem, pasją i światem, w który uciekał, gdy rzeczywistość nie miała mu zbyt wiele do zaoferowania. Druga propozycja to film pod tytułem Salma w krainie dusz. W Santa Clara, meksykańskim mieście cudów, raz do roku duchy zmarłych przybywają do świata, aby miło spędzić dzień w towarzystwie najbliższych. Jest to czas wielkiej radości dla wszystkich poza szesnastoletnią Salmą. Osierocona dziewczynka nigdy nie poznała swoich rodziców i dlatego nie może sprowadzić ich na ziemię. Wszystko zmienia się, gdy w ręce Salmy wpada tajemniczy medalion. Dzięki mocy amuletu dziewczynka dowiaduje się, jak odszukać mamę i tatę. Wkrótce ona i jej przyszywani bracia Jorge i Pedro rozpoczną niezwykłą wyprawę, która przeniesie całą trójkę w zaświaty. W krainie duchów czeka ich wspaniała przygoda, w czasie której Salma odkryje prawdę o rodzinie oraz własnych głęboko ukrytych zdolnościach, mocach, o których nie miała dotąd pojęcia. Na koniec programu przegląd nowości wydawniczych.
Książka Asymetria Lisy Holiday. Jest to debiut powieściowy młodej pisarki amerykańskiej, która od razu znalazła się na listach bestsellerów New York Timesa w dwa tysiące osiemnastym roku. Zbudowana jest ona z dwóch części. Pierwsza część to romans dwudziestokilkuletniej dziewczyny, pracownicy wydawnictwa i starszego od niej o blisko pięćdziesiąt lat pisarza. Ona dostarcza mu namiętności, dostarcza mu dyskrecji, on dostarcza jej lektury i płaci za nią kredyt studencki.
Druga opowieść to opowieść o iracko-amerykańskim <clears throat> ekonomiście, który zostaje zatrzymany do kontroli na lotnisku Heathrow i jak gdyby staje się symbolem, zakładnikiem międzynarodowych konfliktów i napięć. Książka ma bardzo dobre oceny też czytelnicze, jest bardzo ambitna i oczywiście bardzo serdecznie polecam. Wydana również w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez Wydawnictwo Literackie.
Ciekawe, czy ktoś z nas pamięta jeszcze, kim chciał być, kiedy był dzieckiem. Pewnie wielu z nas miało co, co chwilę nowy pomysł na, na zawód. Dlatego chciałabym zaprezentować książkę Niezwyczajne zawody, która oprócz opowieści o rodzinie, o rodzinie tytułowego bohatera Andrzeja przedstawia bardzo ciekawe i mniej znane zawody, dlatego i młodsi, i starsi czytelnicy mogą się z niej bardzo wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć, ponieważ ma, znajdziemy w niej takie zawody jak, jak kiper, jak sterowiec balonów, jak paleontolog. Oprócz, oprócz opowieści o, o wykonywanym zawodzie znajdziemy również strony, na których pokazane są, jakie są przydatne narzędzia w, do pracy w, w danym zawodzie, z czym, z jakimi przedmiotami możemy się tam, tam spotkać, jakie na przykład ważne cechy musi posiadać osoba, która chciałaby wybrać przedstawiony zawód. Dodatkowo książka zawiera również różnego rodzaju gry. Pokażę. Różnego rodzaju gry związane z przedstawianymi zawodami, więc po tym jak przeczytamy rozdział i dowiemy się pewnych ciekawych rzeczy na temat wybranego zawodu, możemy również zabawić się na przykład w pomoc pszczołom do odnalezienia drogi do, do ula. Także przedstawiam książkę Niezwyczajne zawody i zachęcam do odkrywania swojej drogi ku przyszłości.